Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy poniedziałek, 22 lutego. Dzisiaj w liturgii Kościoła obchodzimy święto Katedry Świętego Piotra, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, już w IV wieku, 22 lutego, obchodzono święto Katedry Świętego Piotra. Najpierw w Rzymie, a później to święto przeniesiono na cały Kościół. Co to właściwie jest ta Katedra Świętego Piotra? Jest to nic innego jak stołek, jak krzesło, czy powiedzmy tron, na którym siadał święty Piotr. W dniu dzisiejszym są to kawałki drewna, liczne kawałki drewna, które zostały wtopione w taką bogato zdobioną relikwię, która znajduje się za głównym ołtarzem w Bazylice Świętego Piotra. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus pyta, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? I padają różne odpowiedzi, że jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jakiegoś dawnego proroka. Natomiast Jezus pytał apostołów, a za kogo wy mnie uważacie? I wtedy Piotr w imieniu wszystkich apostołów powiedział, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Kiedy Jezus usłyszał to wyznanie świętego Piotra, to powiedział takie słowa. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli Opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. A cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Jezus powiedział te słowa w sposób jasny, wyraźny, publiczny wobec innych apostołów, wskazując na Piotra jako na tego, który będzie mówił w imieniu apostołów, który będzie reprezentował Kościół. Kochani, to była wola Pana Jezusa. To nie była uzurpacja sobie władzy przez świętego Piotra, ale to była decyzja Jezusa i Jezus tak chciał. Jezus wiedział, że Piotr jest człowiekiem słabym. Zresztą Piotr tego nie ukrywał. On otwarcie powiedział Jezusowi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Ale to Jezusowi wcale nie przeszkadzało w tym, aby go powołał. Dlaczego? Dlatego, że wiedział, że Piotr ma coś takiego szczerego w sobie, że nie będzie budował na sobie, ale na Panu Jezusie. Po wniebowstąpieniu Pana Jezusa to właśnie Piotr wypowiada się w imieniu apostołów, w imieniu pierwotnego Kościoła. Dzieje apostolskie mają mnóstwo takich dowodów. Już w pierwszym rozdziale mowa jest o tym, że Piotr proponuje, aby w miejsce Judasza wybrano jego następcę. Również w dniu Pięćdziesiątnicy, w dniu zesłania Ducha Świętego, to Piotr wypowiada się w imieniu całego gremium apostołów, mimo że wśród apostołów były osoby, które były bardziej edukowane niż on. Poza tym Kiedy był problem z apostołami, z Kościołem, to właśnie Piotr został wezwany przed Wysoką Radę Żydowską. To właśnie Piotr został aresztowany przez Heroda. Dlaczego? Bo on reprezentował cały Kościół. Co dalej? Na Soborze Apostolskim to właśnie Piotr podjął decyzję, żeby przyjmować braci z szeregów pogańskich, nie tylko bracia pochodzenia żydowskiego, ale również z pogaństwa i żeby nie nakładać na nich żadnych obowiązków, które były nakładane na Żydów. Kochani, mamy mnóstwo dowodów historycznych na to, że każdy następca świętego Piotra miał również taką władzę jak Piotr. Nawet wtedy, tutaj w latach 93-96, wybuchł spór w Koryncie pomiędzy hierarchią a pomiędzy wierzącymi braćmi. I mimo że żył jeszcze święty Jan, to zwrócono się do następcy świętego Piotra, czyli do świętego Klemensa, żeby on rozstrzygnął ten spór. Kochani, nie chcę was zarzucić tymi faktami historycznymi, których jest po prostu mnóstwo, które świadczą o tym, że rzeczywiście ta hierarchia w Kościele jest bardzo potrzebna i która nawiązuje do tego, co jest pomysłem Pana Jezusa. I chcę, kochani, żebyście teraz zapamiętali jedną taką bardzo ważną rzecz, że w Kościele ważny jest charyzmat i hierarchia. Charyzmat, czyli coś takiego spontanicznego, jakiś taki ruch, którego nie da się zaszufladkować, coś takiego świeżego, nowego. I również hierarchia, która jest takim szkieletem, powiedziałbym, takim rusztowaniem, które jest bardzo potrzebne Kościołowi. Kiedy tylko w historii Kościoła zdarzało się, że niektórzy akcentowali charyzmat, to każdy szedł w swoją stronę, kiedy zabrakło hierarchii i dlatego nie było jedności. I dlatego w kościołach ewangelickich, w kościołach protestanckich jest mnóstwo, kilkaset tysięcy różnych wyznań chrześcijańskich. Natomiast w momencie, kiedy akcentowano tylko i wyłącznie hierarchię, to też nie był ideał, dlatego że była to po prostu struktura bardzo skostniała, byli to urzędnicy i tyle. Potrzebny jest charyzmat i hierarchia. Te dwa płuca Kościoła tworzą jedność Kościoła. Musi być jakaś spontaniczność, w której Duch Święty ma dużo do powiedzenia i jakiś taki porządek. Jeśli nie będzie hierarchii, będzie wtedy anarchia. Jak to właściwie z tą nieomylnością papieża jest? Po pierwsze, papież nie jest nieomylny, jeśli chodzi o sprawy związane z zoologią, z motoryzacją, stomatologią, astronomią. Papież jest nieomylny, jeśli chodzi o sprawy dotyczące wiary i moralności. Ale ktoś powie, no tak, ale przecież na różnych etapach historii Kościoła było z tym różnie, więc jak to jest? Otóż, kochani, to jest tak, że w myśli jedności Kościoła na tym etapie, na którym Kościół znajduje się w tej chwili, można dyskutować, można przedstawiać swoje racje, ale ostatnie słowo należy do biskupa Rzymu, czyli do papieża.
Kochani, mam w swoim pokoju taki obraz, taką mozaikę właściwie świętego Piotra, którą wykonała mama jednej dziewczynki z chórku. To jest właśnie ten obraz, tam jest święty Piotr z kluczami i z Pismem Świętym. I chciałbym tutaj z tego miejsca, z mojego pokoju przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.